Cześć Wam, na dworze zimno i ciemno, a my idziemy do ciepłej i przytulnej przyczepki. Dzisiaj pokażę Wam, co kupiliśmy na Temu. <clears throat> Takie różne przydatne rzeczy do przyczepki. Może zapalimy lampeczki, takie 3 sztuki. To się włącza. Można ją na magnesie powiesić, przykleić. I kupiłem takie wieszaki. Jest ich chyba 12 sztuk. Kupiłem 2 sztuki takich pierdółeczek do telefonów. Taki, taki. Dla Kariny oczywiście różowy, niebieski. Następna rzecz, jaką kupiłem, no to jest taki uchwyt do szczotki, taki worek na brudne ubrania. I potem z worka przyjedziemy wrzucimy do pralki. I są takie kratki. One też mi się przydadzą do przyklejenia, czy tam przykręcenia na buty. Taki. Tak to wygląda. Coś takiego.